Cześć, witajcie. Kolejny odcinek, tym razem mapka Redshire i coś innego, czyli niższe tiery. Mamy tutaj piąteczkę T25, czyli czołg premium średni od Niemiaszka. Sponsorem generalnym tego odcinka jest Fuso, oczywiście Win 2. A jeszcze raz pokażę losowanko. Losowanko wygląda następująco, w miarę porówno, aczkolwiek Fuso oraz tutaj kolega z kraju, z klanu Hunde się wyróżniają zdecydowanie. Aczkolwiek jak wiemy, z pomidorkami to jest różnie, więc nie ma co się tym XVM jakoś strasznie sugerować. A to początek przewina oczywiście. Czołg T25, no jak wiemy, no, czołg premium, więc oczywiście on jest dużo słabszy od swoich tierowych braci, zwłaszcza jeżeli widzimy przykładowo KV-1, które no, jest mordercą <laughs> w takim starciu. Ale nie uprzedzajmy, zobaczmy ten meczyk, bo wynik jest naprawdę imponujący, ale chętnie zobaczę, jak do tego doszło. Osobiście powtóreczki nie widziałem, więc po prostu na gorąco spróbuję to skomentować. Jak widzimy zresztą T25 również no HP ma jakie ma, no. <laughs> Wiadomo, nie jest to mało, ale z racji tego, że to w zasadzie pancerza nie posiada, nazwać tego, że ma dużo, to też się nie da. Aczkolwiek na tle innych piątek jest to czasami naprawdę sporo. Ale to już nie o to chodzi. Mamy początek bitwy, oczywiście spotkaniówka, czyli coś, czego na tej mapie bardzo nie lubię, ponieważ tutaj się wszyscy, kurczę, od razu pchają na ten środek i próbują to skapować, w ogóle nie wiadomo po co, no ale no cóż, no tak ta mapka wygląda, nigdy nie była mapką super fajną. A widzicie, kurczę, pierwsza pestka od Mardera przytulona, już zostało tylko 470. Tutaj KV-1 ma swoje jakieś zapędy, będzie chyba próbował objechać, ale to mu się raczej nie uda, no. Tutaj z tyłu jest jakieś tam zabezpieczenie, no, albo i nie ma. No, ale nieważne, zobaczmy, co tam się dalej dzieje. No i tutaj pudło. No, początek bitwy widzę, że taki dość chaotyczny. O, jeszcze się te deki na górze pojawiły i już zostało połowę życia, więc już na pewno ciśnienie podskoczyło. Jak widzimy, jeszcze wynik bitwy na chwilę obecną nie jest zbyt różowy, bo mamy 1 do 5, czyli no, co na tych tierach może się okazać po prostu już końcem zabawy, no bo jak no. 5 czołgów straconych. Oj, tutaj No jak widzimy, no ten czołg tu również za dużo nie bije, no ale wiadomo, to jest med, do tego premka, więc... Ale za to, jak widzimy, również szybko przeładowuje. Ale to nie jest tematem tej bitewki, tematem jest oczywiście sama bitwa i to, jaki wynik się tutaj udało koledze wykręcić, a naprawdę wynik jest zacny.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
No i właśnie, KV1
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
nawet w tył czasami nie przytuli,
Dorwaliśmy go.
ale jest dorwany, drugi frag, na razie tylko 500 damage'u, aczkolwiek jako że to są niskie tiery, takie 500 damage'u pewnie już nie jednego by zadowoliło. Mówię oczywiście o graczach początkujących.
To musiał poczuć.
No tutaj na razie bezkarne karanie. Ale wynik, jak widzimy, dalej jest niepokojący, jest 3 do 7, więc już można powoli, będąc w takiej bitwie, myśleć o tym, że to będzie przegrane, no i tylko i wyłącznie coś dla siebie, kurczę, spróbować ugrać, co by tego jakiegoś expa przytulić, bądź kasę, wiadomo, czołg premium to jest czołg do zarabiania, a nie do zabawy. No i 4-9, no niestety, no nawet ten nasz, kurczę, niebieski odpadł.
To musiał poczuć.
No, tutaj Walentyna przytuliła. O, i nie ma.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Trzeci frag. Czwarty frag.
Dorwaliśmy go.
Nie ma co za bardzo komentować, tak mi się wydaje, bo każdy widzi, co się dzieje. W zasadzie wyjeżdżanie i karanie przeciwnika, który chyba za bardzo nie ma pojęcia, co zrobić. O, tutaj ładnie się udało przed tym pociskiem uchować. A tutaj cruiser i frag numer 5.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
No to już na pewno kasiorka z tego będzie i na pewno już w tym momencie expik również ładny, ale jak widzimy tutaj kolega jeszcze nie zamierza w ogóle kończyć tej zabawy. No i jest specjalista w tym momencie, czyli już medal, czyli nawet jeżeli ta bitwa będzie przegrana, no to już medal jest, więc powiedzmy gra traktuje w tym momencie tego gracza jak wygranego, a u nich nie ma jakiegoś delikwenta, który miałby tyle fragów, więc to nie ma znaczenia. Ale oczywiście, jak widzimy, Fuso tutaj dalej nie chce odpuścić, dalej próbuje coś zrobić.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
I frag numer 7.
Bitewka, która na samym początku wydawała się być bitwą, która będzie nudna, nagle się okazała bitwą, która się zrobiła dynamiczna i całkiem przyjemna do oglądania. Tak jak mówiłem, ja tego nie oglądałem jeszcze, więc kierowałem się tylko wynikiem i medalami, które tam kolega udało się mu zdobyć. I te 34, które chyba albo nie widział, nie wiem, czy tutaj kolega ma żarówkę, ale wątpię. Nie, na pewno nie ma, bo wcześniej się nic nie świeciło. No ale bezkarnie spaziowany, także to cieszy. Frag numer 8. O, tutaj PZ-1C. Chciał pokozaczyć, a stał się dziewiątym fragiem. Także kolego, melduj się w garażu. No i cóż, no i zostało dwóch. Najgroźniejszy z nich moim zdaniem to jest ten Churchill, który wiadomo jest twardym skurczybykiem i może się okazać naprawdę ciężkim przeciwnikiem do pokonania, ale widzimy jeszcze M7, które również nie dość, że pełne HP, to też potrafi.
Tym go nie pokonamy.
No tutaj kolega powie, że to raczej nie wejdzie. A tu już jak najbardziej.
Przeciwnik oberwał.
I tutaj pięknie, kurczę, przyjęte. Widać, ten gracz w M7 niedoświadczony i to bardzo. Tutaj Fuso po prostu przyjął to na gąskę side scrapem delikatnym i po prostu bez straty HP, która jest w tym momencie na wagę złota. Ponieważ to KV1, które jeszcze zostało z nim, no jak widzimy, nie za bardzo ogarnia w ogóle, co się dzieje. I teraz, no, ryzykownie, bardzo ryzykownie.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
I zobaczcie, znowu przyjęte na gąskę. No i cóż powiedzieć, 10. frag. Także już wiemy, jaki medal w tej bitwie jest. Ale cóż, no został jeszcze ten Churchill. Na szczęście wiemy, gdzie on jest, jak widać, kapuje bazę. I teraz zobaczmy, co tu się stanie. Z przebiciem tego skurczybyka, o, w takiej pozycji to spoko. No ale nie chcemy, żeby się na nas popatrzył, no bo on to akurat się nie będzie pieprzył, tylko jak walnie to i wejdzie, to już można się zacząć okopywać. M1 z ogródkiem na dachu. Na szczęście to KV1 chyba trochę ogarnęło i będzie go próbowało tam z drugiej strony ruszyć. Aczkolwiek tak specjalnie się nie kwapi do tego, żeby tam... No ale przynajmniej się ten Churchill zajął tym KV1, więc jest chociaż tyle dobrze. Jest tu obstukiwany. No. O!
Weszło jak w masło.
Przeciwnik oberwał.
Z czego ty, kurde, strzeliłeś? No ale KV1 oczywiście fraga ukradł, mógł go zostawić, no ale to nic trudno, tu oczywiście piszę jakiś cheater, nie cheater, nieistotne całkowicie. No i tabele końcowe, zobaczcie, jaka jest przepaść pomiędzy tym, co zrobił Fuso, a co zrobiła reszta, no nazwijmy to w cudzysłowie graczy tego teamu. Jak i również jaka jest przepaść w ogóle w porównaniu do teamu drugiego, w sensie konkurencyjnego. Również jest naprawdę wielka i to bardzo wielka. A tymczasem dziękuję za oglądnięcie i pozdrawiam, trzymajcie się i zapraszam do kolejnych. Hej!